Mówi się, że w życiu są piękne tylko chwile. Tak, to prawda. Ale można te chwile przedłużać. Możesz je przedłużać. Codziennie może być pięknie. Zrozum to. Bo możesz, kurwa, żyć na swoich warunkach, na swoich zasadach. A nie tych systemowych, wyjebanych z Matrixa, kurwa. Zacznij żyć po swojemu. Zgodnie ze swoją duszą. Nie wstydź się tego, kurwa. Ja wiem, że co po niektórzy to wiecie, na samą myśl o takiej gadce to już się śmieją. Ale właśnie o to w życiu chodzi. To są najszczęśliwsi ludzie. Nie ci, co mają, kurwa, największy stan konta, kurwa. Ale puści w środku. Wewnętrznie. Może i mają dużą wiedzę. Ale co z tego? Jak nie potrafią cieszyć się z tego wszystkiego. Wiem, jak jest, kurwa, bo byłem też po tamtej stronie, kurwa. Napierdalałem. Zarabiało się ogromne pieniądze, a człowiek był załamany, kurwa, bo miał miesiąc słabszy. Bo zarobił o trzysta czterysta tysięcy mniej niż w zeszłym miesiącu. No przecież to jest chore, kurwa. Ile można? Ile tych obiadów zjesz, ja się pytam. Zacznij żyć, zobacz, jak jest pięknie. Zobacz, jak jest pięknie, jaka jest przyroda piękna. Korzystaj. Dbaj o nią.